Dobiega końca kampania Pamiętamy stulecie Bitwy Warszawskiej. Prowadziliśmy ją w Mazowieckim Urzędzie Wojewódzkim wraz z wieloma współpracownikami przez ostatnie kilka miesięcy. Była to kampania oparta o różnego rodzaju wydarzenia, wystawy, wykłady, artykuły, ale także konkursy, na przykład w efekcie których powstał, powstały wspaniałe komiksy produkowane przez dzieci i młodzież. Wiele tych wydarzeń miało przywrócić nam pamięć, niektórym po prostu dać możliwość uzyskania informacji o tym, co działo się sto lat temu na przedpolach Warszawy, ale także w innych rejonach Polski, a przede wszystkim Mazowsza. Przypomnieć ta kampania miała nam wszystkim, że Bitwa Warszawska to była jedna z najważniejszych bitew w historii świata. Bitwa, która walnie przyczyniła się do takich, a nie innych wydarzeń, które następowały później. Można powiedzieć, bitwa, która uratowała w znacznej mierze nie tylko Polskę, ale Europę przed nawałą bolszewicką. Gdyby wówczas nie doszło do skutecznego zatrzymania bolszewików w Polsce, być może losy Europy potoczyłyby się zupełnie inaczej. Była to również okazja do tego, żeby pokazać, jak w takiej nadzwyczajnej chwili zagrożenia dla bytu dopiero co powstałej z popiołów Polski po okresie zaborów, jak była możliwa wielka mobilizacja całego społeczeństwa. Ten wielki patriotyczny zryw wszystkich stanów, jak to wówczas mówiono, i młodzieży, i robotników, i chłopów, i inteligencji, wszystkich praktycznie, którzy mogli, a nawet tych, którzy z trudnością mogli chwycić za broń w obronie właśnie tego, co najdroższe dla wszystkich Polaków. Pamięć o tych wydarzeniach skutecznie niszczona przez wiele lat obowiązywania zupełnie innej narracji, fałszywej, propagandowej, antypolskiej narracji, przywracamy w tej chwili właśnie dzięki tej kampanii. Bardzo się cieszę, że to się udało i gratulując wszystkim, którzy uczestniczyli w taki czy inny sposób, do których dotarły te wiadomości. Były to dziesiątki tysięcy w internecie, półtora miliona osób, które w ogóle w taki czy inny sposób miało dostęp do materiałów, które przygotowaliśmy, to naprawdę wielki sukces. Cała ta kampania nie przebiegłaby tak sprawnie, gdyby nie doskonała współpraca z Mazowieckim Kuratorem Oświaty, z Muzeum Historii Polski, Muzeum Józefa Piłsudskiego w Sulejówku i Archiwum Akt Nowych. Bardzo serdecznie wszystkim tym podmiotom i ich dyrekcjom dziękuję. Zrobiliśmy kawał dobrej roboty.
Bitwa Warszawska to jedna z tych najważniejszych bitew w dziejach Polski, która decydowała o losach ojczyzny. Archiwum Akt Nowych, Centralne Archiwum Państwa Polskiego aktywnie uczestniczyło w obchodach organizowanych przez pana wojewodę mazowieckiego, przez Kuratorium Oświaty. Cieszymy się, że mogliśmy podzielić się tym wielkim naszym zasobem archiwalnym, archiwalno-historycznym, który pokazuje właśnie te bohaterskie momenty naszej historii. Zademonstrowaliśmy w naszych wystawach, podczas naszych referatów, wystąpień, lekcji z młodzieżą, jak wielki jest potencjał polskiej historii, jak wiele bohaterskich czynów możemy pokazać młodym ludziom, bo po to są archiwa. Nie po to, żeby ukrywać w magazynach te pamiątki naszej historii, ale żeby przy pomocy tych pamiątek uczyć i edukować o naszej historii.
Szanowni Państwo, w ostatnich miesiącach miałam zaszczyt wspierać wyjątkowo cenną inicjatywę wojewody mazowieckiego, pana Konstantego Radziwiłła. Dzięki zaangażowaniu pana wojewody zrealizowano edukacyjno-informacyjną kampanię Pamiętamy stulecie Bitwy Warszawskiej. Składało się na nią wiele różnych przedsięwzięć, w tym między innymi konkurs na najlepszy komiks dotyczący Bitwy Warszawskiej. Cieszył się on dużym zainteresowaniem w szkołach i placówkach oświatowych na terenie województwa mazowieckiego, pomimo trudnego dla nas wszystkich czasu pandemii. Nadesłano aż czterdzieści trzy prace konkursowe. Serdecznie dziękuję dyrektorom szkół i nauczycielom, którzy zachęcali uczniów do udziału w tym przedsięwzięciu. Szczególnie chcę wyróżnić dyrektorów trzech szkół, które ponadto przygotowały specjalny filmowy program artystyczny. Dziękuję panu Krzysztofowi Łachmańskiemu, dyrektorowi Publicznej Szkoły Podstawowej numer cztery imienia Ireny Szewińskiej w Pułtusku, pani Marii Skurkiewicz, dyrektor Publicznej Szkoły Podstawowej numer dwadzieścia dziewięć z oddziałami integracyjnymi imienia Władysława Broniewskiego w Radomiu oraz panu Waldemarowi Bartosikowi, dyrektorowi Liceum Ogólnokształcącego imienia Mikołaja Kopernika w Ostrowi Mazowieckiej i wicedyrektor tejże szkoły pani Monice Kuziak. Droga młodzieży, gratuluję udziału w konkursie. Jestem pod wielkim wrażeniem waszej chęci zdobywania wiedzy historycznej, ale i umiejętności cyfrowych i graficznych oraz inwencji twórczej. Przysłane prace zachwycają pomysłowością i kreatywnością. W każdym dziele widać ducha jego twórcy. W waszych pracach na zawsze pozostanie także fragment waszej historii, włożonego serca i wysiłku.
Chciałabym przy tej okazji zwrócić uwagę na kampanię edukacyjną, która obejmowała wiele różnych przedsięwzięć, między innymi interaktywne lekcje online oraz cykl wykładów dotyczących Bitwy Warszawskiej. Z przygotowanych materiałów będą mogły w przyszłości korzystać szkoły z terenu województwa mazowieckiego. Drodzy Państwo, jestem przekonana, że równie ciekawe i kształcące kampanie edukacyjne będą organizowane także w nadchodzącym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Z wielką radością będę je wspierała i zachęcała Państwa do uczestniczenia w tych przedsięwzięciach.